Co jeśli jutro twoja karta przestanie działać? Visa zarabia miliardy na płatnościach, ale czy gotówka zniknie? I dlaczego małe sklepy w Polsce wolą Blika? Zaczynamy!
Inteligentne Handlowanie. Twój przewodnik finansowy. Handel, inwestycja, giełda.
Cześć, tu Inteligentne Handlowanie. Dziś o gigancie płatności i przyszłości naszych portfeli. Visa, którą znamy od 1958 roku, to nie tylko kawałek plastyku, to globalna sieć VisaNet, przetwarzająca tysiące transakcji na sekundę. Zarabiają głównie na niewielkich opłatach, często około 1%, ale od każdej transakcji kartą. Obsługują sklepy na całym świecie, ale nawet giganci mają wyzwania. W 2021 roku ich projekt kryptowalut USD Coin napotkał trudności i nie wypalił, a w Polsce w małych sklepach kwiaciarnych często króluje Blik na telefon. Dla nich jest tańszy, bo bez prowizji od transakcji. Co to wszystko oznacza dla nas? Jako konsumenci uważajmy na opłaty, zwłaszcza za granicą. Czasem gotówka w lokalnej walucie jest tańsza. Gotówka to też wolność. Niektórzy obawiają się nadmiernej kontroli przy płatnościach cyfrowych, przywołując przykłady jak blokowanie kont protestującym w Kanadzie w 2021 roku. Warto mieć alternatywę. 3. Śledźmy trendy. Płatności się zmieniają. Warto wiedzieć, co jest wygodne i opłacalne. Jako inwestorzy trend odchodzenia od gotówki może napędzać zyski firm takich jak Visa czy Mastercard. To mogą być kandydaci do portfela długoterminowego, ale trzeba obserwować lokalnych graczy jak Blik i zmiany technologiczne, krypto, CBDC. Pytanie, ty wolisz płacić kartą, blikiem czy gotówką? Daj znać w komentarzu. Co dalej? Visa nie śpi. Inwestuje w AI do wykrywania oszustw. Obserwuje rozwój kryptowalut i cyfrowych walut bankowych centralnych, CBDC, jak planowane cyfrowe euro. Ma być obok gotówki przynajmniej na razie, start pod koniec 2025. Chcą być częścią tego nowego ekosystemu. Ale konkurencja jak Blik rośnie, a debata o przyszłości gotówki trwa. Czy za kilka lat euro będzie już tylko cyfrowe?
Podsumowując, płatność cyfrowa to wygoda, ale pilnujmy kosztów i naszej finansowej wolności. Obserwujmy trendy, kto wygra wyścig o nasze portfele. Visa, Blik, a może gotówka jeszcze wróci do łask. Jaka jest Twoja prognoza? Subskrybuj i kliknij dzwonek, jeśli chcesz być na bieżąco ze światem finansów. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
I pamiętajcie, inteligentne handlowanie to podstawa. Dziękuję za oglądanie.